Skanowanie D A B plus na antenie telewizyjnej Tel-, Telkom Telmor z zasilaczem, ze wzmacniaczem. Antena odebrała sto dwie stacje. Tropo nad Polską. Odebrano niemieckie muksy, polskie. Pewnie te niemieckie nie grają, ale tylko się zalogowały. To by było na tyle. Zobaczymy, czy jakaś stacja gra. No niezbyt. Stacje się tylko zalogowały.
Mimo protestów ojca, mając dziewiętnaście lat, zadebiutował w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku w wiedeńskiej
Radio Poznań gra.
Jest niezwykle cenny obiekt, który po prostu nie może być na stałe wystawiany. Na
Ale Niemcy nie grają, tylko się zalogowały. Dziękuję. To by było na tyle z tego Tropo. dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego.